Cześć! Witajcie na kanale Niewiarygodne Filmiki, gdzie odkrywamy historie, które brzmią jak z filmu sensacyjnego, ale wydarzyły się naprawdę. Dziś zabieram Was w podróż do Iranu 1979 roku, w którym miliony zwykłych ludzi obaliły monarchię trwającą ponad 2500 lat. Wyobraźcie sobie. Ulice pełne protestujących, tajna policja szacha polująca na opozycjonistów, a w tle charyzmatyczny duchowny, który z wygnania kieruje rewolucją. To nie science fiction, to rewolucja islamska w Iranie. Zostańcie ze mną, bo ta historia zmieniła świat. Jeśli wam się spodoba, dajcie lajka i subskrybujcie, żeby nie przegapić więcej niewiarygodnych faktów. Kobiety mogły studiować, nosić zachodnie ubrania. Ale pod powierzchnią luksusu czaił się mrok. Szach był autokratą, nie tolerował opozycji. Jego tajna policja, SAVAK, torturowała i zabijała dysydentów. Korupcja kwitła, a bogactwo z ropy trafiało do kieszeni elity, podczas gdy zwykli ludzie borykali się z inflacją i bezrobociem. Dodatkowo szach był postrzegany jako marionetka Zachodu. W 1953 roku CIA pomogła mu obalić premiera Mossadegha, który chciał nacjonalizować ropę. To rozgniewało wielu Irańczyków, od lewicowców, przez liberałów, po duchownych szyickich. A na czele opozycji stał ajatollah Ruhollah Chomeini, charyzmatyczny duchowny, wygnany w 1964 roku za krytykę szacha. Z Francji i Iraku nagrywał kazania na kasetach, które krążyły po Iranie jak wirus. Mówił o islamskiej sprawiedliwości, antyimperializmie i obaleniu tyrana. Rewolucja wybuchła jak bomba. Wszystko zaczęło się w styczniu 1978 roku, kiedy rządowa gazeta opublikowała artykuł atakujący Chomeiniego, nazywając go zdrajcą i zdemoralizowanym. To było jak wylanie benzyny na ogień. W świętym mieście Kom tysiące studentów i duchownych wyszło na ulicę. Policja otworzyła ogień, zabijając kilkadziesiąt osób. Protesty rozlały się na inne miasta: Tabriz, Isfahan, Teheran. W lutym 1978 roku eskalacja, armia strzela do demonstrantów, ale to tylko podsyca gniew. Ludzie organizują strajki, palą kina i banki symbolizujące Zachód. W sierpniu horror, pożar Cinema Rex w Abadanie. Zginęło ponad 400 osób w płomieniach. Opozycja obwinia SAVAK, choć później okazało się, że to radykałowie islamscy podpalili budynek, by zdyskredytować szacha. Nieważne. Gniew narodu eksplodował.
Wrzesień 1978 roku. Czarny Piątek. W Teheranie na placu Jaleh armia masakruje setki protestujących. Oficjalnie 89 zabitych, ale świadkowie mówią o tysiącach. Świat jest wstrząśnięty. Szach wprowadza stan wojenny, ale to już za późno. Październik. Strajki w rafineriach ropy paraliżują gospodarkę. Miliony wychodzą na ulice, skandując śmierć szachowi i niepodległość, wolność, Republika Islamska. Grudzień 1978 roku. Apogeum. W święto Aszura miliony, tak, miliony, Irańczyków maszerują w Teheranie. To największe protesty w historii. Szach traci kontrolę. Armia odmawia strzelania do rodaków. 16 stycznia 1979 roku szach i jego rodzina uciekają z Iranu. Lotnisko zamknięte, ale oni odlatują do Egiptu. Premier Shapur Bakhtiar próbuje ratować sytuację. Zaprasza Chomeiniego z powrotem. 1 lutego 1979. Niewiarygodna scena. Chomeini wraca po 15 latach wygnania. Na lotnisku w Teheranie wita go morze ludzi. Ponad 3 miliony. Jedzie w konwoju, witany jak Mesjasz. Bakhtiar oferuje mu współpracę, ale Chomeini mianuje własnego premiera, Mehdi Bazargana. Walki uliczne. Rebelianci zdobywają koszary, policję. 11 lutego armia ogłasza neutralność. Rewolucja triumfuje. Szach jest obalony. Monarchia kończy się po tysiącach lat. Ale to nie koniec. Chomeini szybko konsoliduje władzę. Lewicowcy, liberałowie i nacjonaliści, którzy pomagali w rewolucji, są odsunięci. Islamiści przejmują kontrolę. 1 kwietnia 1979 roku w referendum. 99% głosuje za Republiką Islamską. Chomeini zostaje najwyższym przywódcą, rahbarem. Co po rewolucji? Iran staje się teokracją, prawo oparte na islamie. Kobiety muszą nosić hijab, alkohol zakazany, kultura ocenzurowana. Lewica i opozycja represjonowani. Tysiące egzekucji. W listopadzie 1979 roku studenci zajmują ambasadę USA w Teheranie, biorąc 52 zakładników na 444 dni. To kryzys, który kończy karierę prezydenta Cartera. Wrzesień 1980 roku. Saddam Hussein atakuje Iran. Zaczyna się ośmioletnia wojna. Milion ofiar. Rewolucja inspiruje islamistów na świecie, ale też izoluje Iran. Gospodarka cierpi od sankcji, ale kraj przetrwał.
Niewiarygodne, prawda? Rewolucja, która zaczęła się od artykułu w gazecie, <laughs> zmieniła Bliski Wschód. Pokazała, jak wiara i gniew mogą obalić imperium. To była historia rewolucji w Iranie 1979 roku, pełna pasji, krwi i zmian. Co myślicie? Czy rewolucje zawsze kończą się lepiej? Napiszcie w komentarzach. Jeśli podobał Wam się ten film, dajcie lajka, subskrybujcie Niewiarygodne Filmiki i włączcie dzwoneczek. Do zobaczenia w następnym odcinku.